W dzisiejszym odcinku zakazana substancja w produktach do stylizacji paznokci, klientki nadużywające alkoholu, badania na temat sterylizacji w salonach, kosmetolodzy na debacie prezydenckiej, bon na 700 zł do kosmetyczki i jak salony w Hiszpanii poradziły sobie z wielkim blackoutem. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Beauty Salon News, czyli przeglądu najciekawszych informacji dla osób pracujących w branży beauty. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału i lecimy z newsami. Na portalu cowzdrowiu.pl pojawił się artykuł z informacją na temat pewnej zakazanej substancji, której nie będzie można stosować w produktach do stylizacji paznokci. Konkretnie chodzi tutaj o TPO. Nie będę się tutaj silić na odczytanie rozwinięcia tej nazwy, bo jest ona bardzo skomplikowana. Ale jest to związek, który został uznany za rakotwórczy, mutagenny lub szkodliwy dla rozrodczości. Z artykułu dowiadujemy się, że TPO to tak zwany fotoinicjator UV, jest stosowany głównie w żelach do stylizacji paznokci, gdzie pod wpływem światła UV przyspiesza utwardzanie produktu. Z uwagi na swoje właściwości był dotąd dopuszczony do użytku w ograniczonym zakresie, a od września 2025 roku trafi na listę całkowicie zakazanych. No i tutaj są takie różne rady dla producentów, dystrybutorów i tak dalej, ale również dla stylistów paznokci. No i odczytam właśnie te rady dla stylistów. Nie powinno się gromadzić zapasów produktów zawierających TPO. Po 1 września 2025 ich sprzedaż i stosowanie będą zabronione. Produkty należy kupować wyłącznie ze sprawdzonych źródeł, upewniając się, że na opakowaniu znajduje się pełna informacja o producencie lub importerze z terenu Unii Europejskiej. Jeśli zajmujesz się stylizacją paznokci, to warto przyjrzeć się swoim produktom i sprawdzić, czy ewentualnie to TPO się w nich nie znajduje. Na portalu kobietagazeta.pl znalazłam ciekawy artykuł. Artykuł jest może nie w temacie kosmetycznym, ale wypowiada się w nim kosmetolog i ta wypowiedź jest na tyle ciekawa, że postanowiłam Wam ją zacytować. To jest artykuł o tym, że jest duży problem z alkoholizmem, są przytoczone tutaj różne badania na ten temat, wypowiedzi lekarki, która brała udział w podcaście, bo tutaj też są cytowane fragmenty tego podcastu. Ale to, co mnie zainteresowało najbardziej, to pewien cytat z komentarza, który pod tym podcastem został zamieszczony, a konkretnie pod zapowiedzią. Zacytuję może ten fragment. Pod zapowiedzią odcinka podcastu na Instagramie pojawiło się kilka głosów specjalistów z różnych dziedzin, mniej lub bardziej związanych z medycyną. Jedną z nich jest kosmetolożka, która zdradziła, że picia alkoholu nie da się ukryć. Kilka razy w miesiącu mam klientki, które w wywiadzie kosmetologicznym przyznają się do tak zwanego picia weekendowego, ale ja nie muszę ich nawet o to pytać. Widzę to po ich twarzach. Są obrzęknięte, przekrwione, z drugim podbródkiem bez względu na masę ciała. Zniszczone, zmęczone twarze to efekt długotrwałego picia nawet w małych ilościach. Mam też bardzo zdyscyplinowane klientki i zdecydowana większość deklaruje, że nie pije wcale i to też widać po ich twarzach. Są napięte, piękne, po prostu lśnią, mimo że większość z nich jest już dawno po 40.
Jestem bardzo ciekawa, czy Ty też masz podobne doświadczenia. Jeśli tak, to daj koniecznie znać w komentarzu, jak to wygląda właśnie w Twojej opinii. Na stronie pzh.gov.pl, czyli takiej oficjalnej państwowej instytucji, która się zajmuje różnymi zdrowotnymi tematami, znajdziemy artykuł na temat badania, w którym można wziąć udział, więc jeśli masz ochotę, to pod linkiem jest ta strona, na której jest link też do ankiety. No i badanie dotyczy dekontaminacji w branży kosmetycznej, fryzjerskiej i tatuażu, a pełny taki tytuł tego badania brzmi: Ocena procesów dekontaminacji w gabinetach świadczących usługi przebiegające z naruszeniem ciągłości tkanek w obszarze pozamedycznym. Jest tutaj, tak jak mówiłam, link właśnie do tej ankiety, którą można wypełnić i w ten sposób wspomóc polską naukę. Jest też ważny termin, mianowicie 15 października. Do tego momentu ta ankieta będzie dostępna, także jest na to całkiem dużo czasu, więc jeśli chcesz się przysłużyć nauce, no to pod link wskakuj i wypełniaj. Na internetowym kanale Super Expressu odbyła się wczoraj debata prezydencka w bardzo ciekawej formule, bo kandydaci nawzajem zadawali sobie pytania, więc emocji było sporo. Mnie najbardziej zdziwił fakt, że w pewnym momencie na tej debacie pojawił się temat kosmetologów. Jeśli jesteś ciekawa, jak to wyglądało, no to już tutaj wstawiam fragment.
Pod pani okiem dzieją się rzeczy skandaliczne.
Możecie to Państwo sprawdzić.
Lekarze, część lekarzy chce zabrać kosmetologom branży beauty ich branżę jako przedsiębiorcom. I lekarze chcą teraz depilować nogi, bo zobaczyli, że 100 tysięcy przedsiębiorców z branży beauty na tym chce zarabiać. Tym proszę się zająć, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, a nie opowiadać bonmoty, że pani chce, żeby życie było piękne i
Czas minął. Bardzo,
Ja się zajmuję funkcjonującą
cudowne. Ja też chcę. Dziękuję.
bardzo Państwu dziękujemy.
ochroną zdrowia, a nie depilowaniem nóg.
Dziękuję.
Niech pan będzie
Magdalena Biejat
Ale to pani senatorowie to
poważny.
wraca na swoje stanowisko.
robią. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Być może zastanawiasz się, kim jest kandydat, który o nas wspomniał. Jest to mniej znana osoba i powiem szczerze, że ja chociaż interesuję się polityką, to też tego pana nie kojarzę. Dlatego postanowiłam sprawdzić, kim jest właśnie, jakie ma doświadczenie zawodowe, czym się zajmuje. No i tutaj znalazłam taki artykuł na Onecie, który tego kandydata przedstawia. Marek Woch w zbliżających się wyborach prezydenckich reprezentować będzie ruch Bezpartyjni Samorządowcy. Z wykształcenia jest doktorem nauk prawnych, a jednym z jego głównych postulatów jest zmiana systemu politycznego w Polsce na prezydencko-parlamentarny. No i tutaj możemy też poczytać właśnie o doświadczeniu pana Marka. Jest to doświadczenie w Narodowym Funduszu Zdrowia, a także w Biurze Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców. I ja szczerze mówiąc miałam trochę do czynienia z Biurem Rzecznika, bo też na moim kanale możecie zobaczyć nagrania z różnych takich spotkań w sprawie kosmetologów, które były właśnie w Biurze Rzecznika, ale powiem szczerze, że nie mam za dobrej pamięci do twarzy i nie kojarzę, czy tam pan Marek się gdzieś przewijał. Być może, nie chcę tutaj teraz, wiecie, powiedzieć, że nie znam, a potem się okaże, że byłam na spotkaniu z nim, ale takie rzeczy akurat często mi się zdarzają, bo po prostu Moja pamięć do twarzy jest praktycznie zerowa, jeśli chodzi o osoby, z którymi nie jestem w jakichś bliskich relacjach, co często też powoduje jakieś dziwne sytuacje, że powinnam kogoś znać, a go nie znam. No ale tak, wracając do głównego tematu, myślę, że to jest dość ciekawa sprawa, że trzeba by było na pewno ten temat zgłębić nieco szerzej i dowiedzieć się więcej, czy inni kandydaci również coś tam o nas wspominają. Natrafiłam jeszcze na jedną taką sytuację, którą wydaje mi się warto przytoczyć, zaraz do tego przejdziemy, ale trzeba by było pewnie zrobić jakąś taką szerszą analizę, może zajrzeć do programów, nie spodziewam się tam jakichś fajerwerków odnaleźć, no ale jako że zbliżają się wybory, to być może warto się tym tematem szerzej zainteresować, no ale to jest dość duża robota, więc nie na dziś. Dziś chciałam Wam na szybko przekazać newsy, dlatego zostawiam to sobie na później. Teraz pora na drugiego politycznego, wyborczego newsa, o którym wspominałam, ale on mnie tak zszokował, że po prostu aż musiałam sprawdzić u źródła, czy to prawda, ale do źródła jeszcze przejdziemy. Znalazłam artykuł na portalu kobieceinspiracje.pl, który no chyba najlepiej zacytować. W kampanii prezydenckiej 2025 pojawiają się coraz śmielsze pomysły. Jeden z kandydatów zaproponował programy, które mają wspierać rodziców w codziennym życiu, zarówno matki, jak i ojców. Nowe bony mają pomóc zadbać o zdrowie, wygląd i rozwój osobisty. Pomysł wzbudza ogromne emocje i dzieli opinię publiczną. Dr Artur Bartoszewicz, kandydat na prezydenta w 2025 roku, zaproponował program Piękna Matka Plus, który zakłada przyznanie 700 zł dla każdej matki. Te pieniądze można byłoby przeznaczyć na usługi związane ze zdrowiem i wyglądem: manikir, zabiegi kosmetyczne, usługi spa, stomatologia, fizjoterapia, pomoc psychologiczna, opieka medyczna, karnety sportowe i optyka. Piękna Matka Plus to zakupy beauty, stomatologia, zabiegi medyczne, fizjoterapeutyczne, optyczne, sportowe, spa. Każda matka miałaby dostać za każde dziecko rocznie 700 zł bonu. Trzeba dać sygnał, że bycie matką to jest wyróżnienie, zakomunikował dr Artur Bartoszewicz w wywiadzie. Pomysł opiera się na założeniu, że zadbanie o zdrowie i samopoczucie mamy przekłada się na lepsze funkcjonowanie całej rodziny. No i trudno się nie zgodzić, że faktycznie tak jest. Pytanie, czy państwo powinno takie rzeczy sponsorować, więc jestem bardzo ciekawa, co Wy na ten temat sądzicie. No i to tyle, jeśli chodzi o tą stronę, ale teraz jeszcze sobie zajrzymy do źródła, czyli właśnie do tego wywiadu, no bo znalazłam tutaj link do tej wypowiedzi, więc myślę, że warto to też na żywo zobaczyć.
Mi zależy naprawdę na rodzinach 3, 4, 5 dzietnych.
Czyli przywrócić tradycję rodzin wielodzietnych w Polsce.
Dokładnie. Z tego też względu poza tym programem połączono on jest z takim programem Bon Piękna Matka. To znaczy kobiety powinny się poczuć nadzwyczajne w tym, że posiadają dzieci. My nie mamy takiej tradycji, my ją zniszczyliśmy.
No, w tej chwili kobieta, która ma więcej dzieci, jest wyzywana od beneficjentek 800 plus, a nie daj Bóg jeszcze widzimy taką wychodzącą z salonu piękności, to od razu, aha, wiadomo, na co idą te pieniądze.
Dokładnie, dokładnie, więc
Narobiła dzieciorów, żeby mieć na kosmetyczkę.
dokładnie o to chodzi. Ale ja chcę, żeby kobiety były piękne, ja chcę, żeby kobieta, która ma dużo dzieci, pomogła pokazać tym kobietom, które nie mają dzieci, tym, że zobacz, posiadanie dziecka nie powoduje, że przestaje dbać o siebie.
No, czasami jak są kobiety utyrane tymi dziećmi i nie mają pomocy,
Ja wiem, że... Ale dlatego też, no to dlatego też pomoc należy dać.
to ciężko być piękną.
Dlatego mówię, że Piękna Matka Plus to są zakupy beauty stomatologiczne, medyczne, fizjoterapeutyczne, optyczne, sportowe i spa, po to, żeby każda matka za każde dziecko dostawała rocznie 700 zł bonu, po to, żeby babcia, która ma wnuczki i prawnuczki, dostawała dodatkowo za każdego wnuczka i prawnuczka jeszcze dodatkowo 7% wzrostu tego bonu, bo chodzi o to, drodzy Państwo, żebyśmy dali sygnał Polsce i Polakom, że bycie matką to jest wyróżnienie, że ją jest stać na to, żeby ona sobie zgromadziła te środki i poszła na coś, o czym marzy, że matka jest piękną kobietą, elegancką, zadbaną, która ma również czas na to, bo bardzo często ludzie mówią, nie chcę mieć dzieci, bo dzieci mi spowodują, że ja stracę to, co ja lubię robić.
No tak.
Ja chcę mieć czas wolny, ja chcę pójść do kosmetyczki. Ja chciałbym, żeby Polacy i państwo zauważyło to. Kobieta nie może być w cudzysłowie karana dzieckiem, czyli nagle dokładnie przyciśnięta, bo idzie, bo widać dokładnie, że ona jest tak zmęczona, bo na pewno ma dzieci.
Uciemiężniona wręcz.
To ja bym chciał, żebyście Państwo za kilka lat powiedzieli tak, kurczę, ona jest tak wypoczęta, tak piękna, tak zadbana, <laughs> ma dzieci.
Na koniec taki temat może mniej oczywisty, ale wydaje mi się, że nas też mogą takie rzeczy kiedyś w przyszłości spotkać, więc warto sobie o tym pomyśleć, co byśmy ewentualnie zrobiły w takiej sytuacji. Chodzi o blackout, który wczoraj miał miejsce w Hiszpanii, Francji i Portugalii, głównie chyba w Hiszpanii i Portugalii, Francja gdzieś tam tak minimalnie na tym ucierpiała. Po prostu nie było prądu, były duże problemy z ruchem kolejowym, samochodowym, lotniczym. Nie działała w Madrycie i Lizbonie sygnalizacja świetlna i metro, więc chyba nie trudno sobie wyobrazić, jaki zasięg miała ta awaria i jakie konsekwencje za sobą niosła. Znalazłam kilka takich wypowiedzi właśnie osób pracujących w gabinetach kosmetycznych i fryzjerskich. To są wypowiedzi z hiszpańskich stron internetowych, trochę pokracznie przetłumaczone, bo korzystałam z tłumacza Google'a, ale pozwolę sobie zacytować.
Awaria zasilania zaskoczyła wszystkich w najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach. Strzygłam mu włosy i zostaliśmy w ciemności, ale ponieważ maszynki działają na baterię, mogliśmy dokończyć pracę w taki sposób. Powiedziała Casilda, właścicielka salonu fryzjerskiego. Tymczasem jej klient Mario trzymał telefon komórkowy z włączoną lampą błyskową, aby zapewnić trochę światła. Tutaj mamy też zdjęcie na jednym z portali, które wskazuje, że panie się przeniosły na ulicę ze swoimi usługami. Nie wiem, być może ze względu na brak światła. Nie ma tutaj jakiegoś bardziej szczegółowego wyjaśnienia. No i jeszcze trzeci artykuł. Tutaj z kolei mamy trzy cytaty. Inna klientka w tym czasie farbowała włosy i nie mogła za to zapłacić, bo nie miała gotówki. Przyjdzie jutro, żeby zapłacić, więc nas to dotknęło. I spodziewam się, że wizyty, które mieliśmy zaplanowane na popołudnie, zostaną odwołane, odpowiedziała kierowniczka salonu kosmetycznego. No i później jeszcze to bardzo szokujące, że z powodu czegoś, co wydarzyło się w innym kraju, nie jesteśmy w stanie utrzymać sytuacji, skomentowała kierowniczka restauracji. To eksperyment, aby zobaczyć, jak ludzie zareagują na tego typu rzeczy, powiedziała kierowniczka salonu kosmetycznego. No i jeszcze kolejny cytat. Musisz być trochę przygotowany, mieć zapas wody i jedzenia na wszelki wypadek. Bądź trochę przestraszona, ale bądź przygotowana, skomentowała pracownica salonu kosmetycznego. No i wydaje mi się, że ten ostatni cytat, choć trochę koślawy, to dobrze pokazuje właśnie, co by wypadało zrobić, żeby być na takie sytuacje gotowym. Jest trochę takich zaleceń, możecie sobie przejrzeć różne rządowe strony, tam są różne takie poradniki na sytuacje kryzysowe. Nie chodzi tutaj o to, żeby jakoś bardzo panikować, tylko właśnie, żeby choćby się zorientować, co warto mieć pod ręką, żeby sobie w takiej sytuacji poradzić. I nie mówię tutaj tylko o poradzeniu sobie takim po prostu życiowym, jak posiadać właśnie jakiś zapas wody, jedzenia, jeśli nie będzie można płacić kartami, czy po prostu trochę gotówki w domu mieć, bo to też teraz wiele z nas po prostu tej gotówki nie ma. Ale chciałam Wam też wspomnieć jeszcze przy okazji o takiej liście kontrolnej, którą ja kiedyś stworzyłam, więc teraz będzie chwila na autoreklamę. Chodzi o listę kontrolną, jak przygotować salon na blackout. Tutaj zacytuję też Wam fragment opisu. Co jeśli w Twoim salonie nagle zabraknie prądu? Jak dalej pracować i wykonywać zabiegi? Jak przygotować się na taką ewentualność? Co warto kupić, trzymać w awaryjnej szufladzie? W liście kontrolnej znajdziesz aż 37 wskazówek, dzięki którym nic Cię nie zaskoczy. No i tutaj te wskazówki zostały podzielone na takie trzy części. Słabe punkty Twojego salonu i alternatywne zabiegi, czyli to, co możemy robić na przykład właśnie jeśli nie mamy prądu. Zakupy warte rozważenia, żeby być przygotowanym na różne takie sytuacje i rzeczy, o których warto pamiętać na co dzień. Także jeśli ktoś ma ochotę mieć pod ręką taki poradnik dotyczący właśnie salonów kosmetycznych, to polecam Wam serdecznie. To już wszystko, co dla Ciebie przygotowałam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że newsy Ci się podobały. Możesz dać znać w komentarzu, który z nich zaciekawił Cię najbardziej.
Daj znać również, jakie treści chciałabyś oglądać w kolejnych filmach. Pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu komentarza, łapki w górę. Zapraszam Cię też na moją stronę gabinetodzaplecza.pl, na której znajdziesz mnóstwo ciekawych artykułów na temat finansów, zarządzania, marketingu, regulacji prawnych i wszystkiego, czego potrzeba do prowadzenia zyskownego gabinetu. Jeśli chcesz wesprzeć powstawanie kolejnych odcinków, możesz postawić mi wirtualną kawę albo zostać moją patronką na portalu Patronite. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.